Hej, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale. Ja jestem missphysics, a to będzie kolejny odcinek z serii o studiach, o nauce, o szkole i też o maturze. Zauważyłam, że mój film na temat tego, że studia to nie jest szkoła zawodowa, który wyświetli się Wam gdzieś tutaj na górze, jest najpopularniejszym do tej pory filmem na moim kanale, dlatego też postanowiłam troszeczkę rozwinąć temat nauki, powiedzieć na ten temat troszkę więcej, no bo widać, że takie tematy interesują Was często bardziej niż polityka, co nie jest wcale jakimś wielkim <laughs> odkryciem. Tak jak w tytule filmu, to co chciałabym dzisiaj powiedzieć to to, że jeżeli zdarzyło Ci się nie zaliczyć jakiegoś przedmiotu, nie zdać, to to nie jest koniec świata. Moim zdaniem najważniejsze jest w tym momencie dla Ciebie zastanowić się, z czego ta porażka wynikała. Kiedy jeszcze udzielałam korepetycji, bardzo często zdarzało się, że przychodziły jakieś osoby, ja uczyłam matematyki, fizyki, chemii i również niemieckiego przez jakiś czas. Przychodziły do mnie osoby, które myślały, że przyjdą na 2-3 godziny, ja ich nauczę na ten sprawdzian, który się zbliża, na drugi sprawdzian, wrócą do domu, zaliczą to sobie i w ogóle nie będzie żadnego problemu. Ale no niestety w trakcie nauki, w trakcie przechodzenia przez zadania okazywało się, że nie znają zupełnie podstaw. No nie da się nauczyć matematyki w te 2-3 godziny kogoś, kto na przykład nie zna tabliczki mnożenia, nie wie, jaka jest kolejność wykonywania działań, czy z fizyki nie zna podstawowych jednostek, takich jak kilogram czy metr i nie wie, że musi zamienić te wartości podane w zadaniu na te jednostki podstawowe. No, nawet jakby wiedział, to i tak nie może tego zrobić, bo nie wie, jakie są te jednostki podstawowe, więc no nie ma czego wymagać w tym momencie. I myślę, że na to powinniście zwrócić uwagę, jeżeli macie taki problem, czy na pewno znacie podstawę danego przedmiotu. Jeżeli na przykład zdarza się, że macie tutaj zagrożenie i będziecie przygotowywać się do poprawki, bo pamiętajcie, że szkoły gimnazjum i liceum, już teraz także szkoły średnie, technika też, udostępniają Wam możliwość podejścia do egzaminu poprawkowego, ale też, czego kiedyś nie było, jak jeszcze ja się uczyłam, to właśnie jak ja byłam w gimnazjum, to dopiero to wprowadzono, umożliwiają Wam też możliwość uzyskania czegoś takiego jak warunek, czyli możliwości zaliczenia tego przedmiotu po prostu w kolejnym roku. I no wiele szkół udostępnia taką możliwość na nie jakichś bardzo wygórowanych wymaganiach. Musicie się dowiedzieć, jak to jest w Waszej szkole, czy każdy przechodzi na ten warunek, czy tylko niektórzy, ci, którzy mieli powiedzmy 40 czy 30% z tego czy z tego. No to już zależy konkretnie od szkoły. I I ucząc się do tej poprawki, zwróćcie na to uwagę, ponieważ kiedy ja poszłam na studia, to jeszcze na początku wydawało mi się to strasznie dziwne, no jak można czegoś nie zaliczyć, jak można się nie przyłożyć. No i sama tak studiowałam i sama miałam problem z niektórymi przedmiotami, dlatego że chciałam od razu za dużo. Od razu chciałam umieć wszystko, od razu chciałam wiedzieć każde zadanie, jak rozwiązać, bez tej znajomości podstaw. Kolejny problem, który możecie mieć i właśnie tak jak mówię, to jest najważniejsze, żeby znaleźć ten problem, no to jest to, czy po prostu w ogóle się przykładaliście, bo jeżeli nie chodzicie na zajęcia i jesteście gościem w szkole czy na uczelni, jeżeli oglądają mnie studenci, no to wtedy nie ma co wymagać, tak? No nie zaliczysz tego przedmiotu, jak w ogóle nic nie umiesz, no to jest chyba logiczne, no tutaj musisz usiąść po prostu i się przyłożyć, samo to do głowy nie wejdzie. Ale jest też trzecia możliwość, czyli taka, że po prostu poziom, który reprezentuje dana szkoła, jest dla Ciebie troszkę za wysoki i tutaj powinieneś zastanowić się nad tym, czy przypadkiem nie poszukać sobie innej jakiejś alternatywy. Wiem, że w gimnazjum no to nie jest tak, bo po prostu każda szkoła ma taki sam program, no i tutaj nie ma jakiegoś wielkiego, jakiejś wielkiej filozofii, tak samo szkoły podstawowe, ale jeżeli już chodzi o licea czy technika, no one udostępniają nam konkretne profilowanie się, tak, konkretne pójście w danym kierunku i może właśnie ten kierunek jest dla Ciebie za trudny, może jeżeli wybrałeś sobie biolchem, no to może jednak biologia nie jest dla Ciebie. Ale jeżeli w tym momencie powiedziałeś
Nie, ja się z tobą nie zgadzam.
powiedziałaś, nie dyskryminuję kobiet na tym kanale, to może rzeczywiście zależy Ci na tyle, że jesteś w stanie to zdać. Tak jak mówię, mi się wydawało na początku studiów, że to jest super niesamowite, po prostu osiągnięcie niesamowite, żeby nie zaliczyć, a później samej udało mi się nie zaliczyć, bo nie znałam tych podstaw i może właśnie tutaj tkwi szkopuł, że musisz znaleźć powód, nie siedzieć tempo tylko i wyłącznie nad książkami i nie próbować wyryć czegoś tam na blachę, ale zrozumieć, dlaczego tak się stało. I też pamiętaj, że to nie jest koniec świata. To nie jest tak, że w ogóle życie ci się zawaliło, rodzice cię wyrzucą z domu, do końca życia już będziesz pracował, nie wiem, kosząc trawę. To nie jest koniec świata. Zdarzyło się, trudno. Też nie mi oceniać. Każdemu zdarza się to z innego powodu. Jedni mieli ciężką sytuację, drudzy się po prostu nie przyłożyli, ktoś trzeci mógł mieć coś w domu nie tak, ktoś czwarty mógł... No naprawdę są tyle, jest taka wielość, taka mnogość tych sytuacji, które mogły zaważyć na tym, że właśnie tobie się nie powiodło. No jest tego tak dużo, że naprawdę nie chciałabym, żebyście oceniali też ludzi, którym zdarzyło się nie zaliczyć, bo tak jak mówię, uczyłam wiele osób i różne historie słyszałam. I to nie jest tak, że każdy, kto nie zalicza przedmiotu, od razu jest najgorszy na świecie, jest leniem i w ogóle ma wszystko totalnie głęboko w nosie, a po prostu czasami nie mógł, No nie mógł, no nie mógł, tak? No nie mógł, po prostu nie mógł. Na pewno czymś, co może Wam pomóc, jest na przykład pójście na korepetycje do jakiejś sprawdzonej osoby. Ewentualnie możecie też szukać różnych, różnych osób, tak? Niekoniecznie skupiać się tylko na jednej, ale jeżeli jedna Wam się nie przypasuje, bo też każdy korepetytor może się z czego innego specjalizować, tak? Jeden może umieć jedno, drugi może umieć drugie. Zawsze przed też spotkaniem powiedzcie, z czym przychodzicie, jaki macie problem. Też właśnie możecie spytać się jeszcze w szkole, dopóki jeszcze trwa ten rok szkolny, no niedługo się kończy, możecie zawsze porozmawiać z nauczycielem i spytać, co możecie zrobić jego zdaniem, co od siebie możecie dać, bo też nie powinniście na pewno obwiniać za każdym razem nauczyciela. Wiem, że się zdarza, że oni się uwezmą na konkretną osobę, ale z tych historii, które miałam na korepetycjach, z historii moich życiowych, muszę powiedzieć, że to są tak bardzo pojedyncze przypadki, że nauczyciel się na kogoś uwziął i dlatego mu nie zaliczył tego przedmiotu. No to jest bardzo, bardzo rzadkie, więc mała jest szansa, że akurat taka była historia w Waszym przypadku. Możecie go spytać, co Wy możecie zrobić, jak on to widzi, czego by Wam polecał się nauczyć na początek. Macie całe wakacje do poprawki, więc myślę, że macie szansę się wyrobić. No a jeżeli są to więcej niż dwa przedmioty, z tego co wiem, nie można mieć poprawki z więcej niż dwóch przedmiotów, z większej ilości, liczby, nie pamiętam, to wtedy już, no niestety, trudno, za rok może się uda, musicie wyciągnąć wnioski z tego, co zrobiliście, poszukać sobie dobrego korepetytora, bo może też potrzebujecie kogoś, kto Was pokieruje, sami nie potraficie przejść przez wszystkie zadania z podręcznika. I bardzo ważna też rzecz, przechodźcie przez to, co jest w podręczniku, nie zostawiajcie tych rzeczy, nie mówcie, że
Nie, dobra, tego to nie będę robił, bo to nie będzie tego na sprawdzianie, na poprawce.
nie, przejdźcie naprawdę przez cały podręcznik. Wtedy możecie mieć większą pewność, że po prostu umiecie wszystko. Jeżeli macie jakieś pytania odnośnie nauki, odnośnie korepetycji, odnośnie studiów, odnośnie czegokolwiek, chcielibyście może, żebym ja Wam coś wytłumaczyła, to dajcie znać w komentarzu albo w prywatnej wiadomości na Facebooku, bo YouTube akurat ma trochę lipne te prywatne wiadomości i to trochę jest niewygodne, żeby tam pisać. Ja Wam dziękuję bardzo serdecznie za uwagę. Na dole w opisie macie wszystkie moje social media, na które bardzo serdecznie Was zapraszam. Jeżeli film Wam się spodobał, zostawcie oczywiście łapkę w górę i może subskrypcję albo cokolwiek innego, co byście tam chcieli.